Z Dziejów Apostolskich. Arcykapłan zapytał apostołów: surowo wam zakazaliśmy nauczać w to imię, a oto napełniliście Jerozolimę waszą nauką i chcecie ściągnąć na nas odpowiedzialność za krew tego człowieka. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi, odpowiedział Piotr, a także apostołowie. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego wy straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wywyższył go na miejscu po prawicy swojej jako władcę i zbawiciela, aby zapewnić Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są mu posłuszni. I zabronili apostołom przemawiać w imię Jezusa, a potem zwolnili, a oni odchodzili sprzed Sanhedrynu i cieszyli się, że stali się godni cierpieć dla imienia Jezusa. Co to znaczy cieszyć się z cierpienia dla imienia Jezusa? O tym chcę rozmawiać z moimi gośćmi. Zapraszam na dzisiejsze spotkanie. Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.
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 Serdecznie witamy w programie Spotkania z Wiarą w trzecią niedzielę wielkanocną, a w naszym studio gościmy siostrę Celinę i ojca Tomasza. Oboje są misjonarzami Afryki. Jest dom i sióstr, i braci, ojców w Lublinie, czy koło Lublina. A chcemy dzisiaj rozmawiać o pierwszym czytaniu z trzeciej niedzieli z Dziejów Apostolskich. I tam jest taki bardzo ciekawy moment, mianowicie apostołowie są postawieni przed Sanhedrynem, jest arcykapłan, który żąda od nich, by zaprzestali nauczać w imię Jezusa, ponieważ w to imię uzdrowili człowieka, który żebrał przy bramie pięknej, przez którą się wchodziło na plac świątynny. No i Piotr mówi: nie mam złota ani srebra, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa wstań i chodź. I się zaczęło wielkie zamieszanie. I teraz ci apostołowie są postawieni przed tym Sanhedrynem.
A potem dostali wiele razów, e, ubiczowani. I to, co tak niesamowicie brzmi na, na koniec tego czytania, że oni cieszyli się, dosłownie cieszyli się, że mogli cierpieć dla imienia Jezusa. Powiedzcie, jak jest wasze doświadczenie dzisiaj chrześcijan w Afryce, gdzie z naszej perspektywy tam jest wiele cierpienia. Ciągle słyszymy o atakach na, na chrześcijan, że ktoś przychodzi na Paschę, na Wielkanoc i już nie wraca do domu z kościoła, bo albo zamach, albo porwanie.
Moje doświadczenie Afryki trochę się różni, bo te wszystkie historie, które słyszymy, one y, mają miejsce w, nie w tej części Afryki, w której ja pracowałem, y, ale też słyszę od współbraci y, o takich sytuacjach i też jeden z naszych ojców był, y, a nie tylko jeden, bo, bo byli też in, y, był jeden kleryk i był też jeden inny ojciec, którzy byli porwani w Nigerii, ale byli uwolnieni. To było na tle rabunkowym. I był właśnie też jeden ojciec, który kiedyś w Polsce pracował, ojciec Hajo Lore, który przez rok czasu spędził na pustyni razem z, no właśnie z porywaczami, którzy go porwali yy, z powodów politycznych i on po uwolnieniu dawał świadectwo. I zdarzyło mi się usłyszeć to, to świadectwo, bo akurat wtedy było spotkanie, na którym miałem być i on akurat, to było tuż po jego uwolnieniu, on tam przyjechał do tego domu, w którym było to spotkanie i dzielił się. I właśnie y, z tego jego świadectwa właśnie była radość. On mówił, że on tego w ogóle nie doświadczył jak, porwa- jak bycie porwanym, ale mówił, że to było jak rok sabatyczny dla niego, że, że dużo skorzystał w ogóle z, z tego doświadczenia i bardzo dużo no właśnie takich szczegółów opowiadał, że no czuł się jak na obozie z młodzieżą, bo ci porywacze byli bardzo młodymi ludźmi, że rozmawiali o Bogu i mówili, jak oni widzą Boga, a jak on, lubili w ogóle wieczorem z nim rozmawiać, no ale oni mieli też swoje rozkazy, które musieli wykonywać. I pomimo, że z zewnątrz my cały czas się martwiliśmy, w ogóle nie wiedzieliśmy, czy on jeszcze żyje, to on po uwolnieniu, jak zaczął opowiadać, to ja sobie tak pomyślałem, kurczę, ale fajnie. Ale to <laughs> chciałbym być w takiej sytuacji. Chociaż oczywiście to się inaczej y, patrzy na to już po fakcie. Y, a tutaj odnosząc się do czytań, to ja myślę, y, że właśnie oni zobaczyli, że ta Ewangelia działa i doświadczyli czegoś, y, co jest właśnie tytułem encykliki Świętej Pamięci papieża Franciszka, Radość Ewangelii. Y, bo to nie chodzi o taką radość, jak mamy, nie wiem, na weselu, gdzie sobie tam ludzie popiją, tańczą i No i cieszą się, że są razem. To nie tylko o, tak, o, o taką radość chodzi, ale to chodzi o radość z tego, że, że, że doświadczają na własne oczy, że Pan Jezus zmartwychwstał i oni Mu służą, i oni są z Nim w jedności, i że to działa. I cała ta złość tych prześladowców no, pokazuje, że oni są na przegranej pozycji. No i chrześcijanie tego doświadczają. Ale ja uważam, że nie każde cierpienie można wrzucić do tego worka i nie każde cierpienie równe jest z tego typu cierpieniu, które jest skutkiem prześladowania. Bo ludzie też cierpią z powodu niesprawiedliwości. I my, jako chrześcijanie w ogóle, jesteśmy wezwani też do tego, by się przeciwstawiać niesprawiedliwości.
Czyli jeśli przyjdzie złodziej i mnie obrabuje, to nie mam powodu do jakiegoś, jakiejś radości.
No, no nie mam powodu do radości, przecież mnie obrabuje i już jeżeli chcę się wspiąć na wyżyny takiej świętości, no to jeszcze mogę też no, się smucić, że ten człowiek, który jest moim bratem, no, się pogubił.
Czegoś takiego dokonał, pogubił się.
<laughs> Ale, ale właśnie ja w swojej pracy nie, nie spotkałem się z tego typu doświadczeniami, o jakich słyszymy w mediach, bo pracowałem w bardzo pokojowej części Afryki, gdzie w ogóle pokój jest jedną z największych wartości. Ludzie potrafią dużo poświęcić, aby właśnie nie, nie pokłócić, nie. Oczywiście są konflikty międzyludzkie, jak w każdym społeczeństwie, ale to nie jest to wszystko, o czym słyszymy w mediach. No ale w naszych y, wspólnotach y, każdy z nas pracował w innym kraju. Tutaj, jak, jak jesteśmy w Polsce, też każdy przyjechał z innego kraju i my mieliśmy różne doświadczenia. Niektóre trudne doświadczenia wcale nie pochodzą z, ze świata, tylko pochodzą też z naszych wspólnot, bo przecież my się ścieramy, nie wybraliśmy się, żeby być razem. Pochodzimy z różnych kultur, z różnych kontynentów nawet. Różni, mamy różnice też mentalnościowe, kulturowe, nawet polityczne poglądy jakieś, różnimy się. I często jak powstaje nowa wspólnota, a my mamy taką zasadę, jak ktoś nowy do nas wstępuje, to jakby wspólnota zaczyna swoje życie od nowa. My robimy spotkanie, planujemy wszystko razem i musimy się zgodzić na to, jak będziemy pracować. Musimy dać sobie też, też czas, żeby się poznać.
Czyli ten, ten nowy nie wskakuje jako nowy trybik do maszyny, która się rusza, tylko konstruuje się jakby nową maszynę, gdzie on ma już takie swoje miejsce ważne.
Tak, i właśnie nawet nie maszyna, tylko żywy organizm.
<laughs> Tak nazwałem.
<laughs> Ale,
Ja jestem inżynierem z wykształcenia, więc mi jest łatwiej tak.
no, ale właśnie często wtedy na początku gdzieś jak się ścieramy ze sobą, no to zwłaszcza pewnie w naszych męskich wspólnotach, to gdzieś tam jakieś trudne słowa padną. Ktoś może w poprzedniej wspólnocie miał jakieś trudne doświadczenie, albo też na misji miał trudne doświadczenie, więc to wszystko wychodzi. No, a próbujemy tą wspólnotę stworzyć razem i nieraz No też można się poczuć, że jest się, nie wiem, no, jakby doświadcza się takiej niesprawiedliwości też w Kościele. Zresztą my, my to też widzimy nie tylko w wspólnotach zakonnych, ale w ogóle no, yy, widzimy różnego rodzaju konflikty, nawet w rodzinach, gdzie yy, no, ludzie się ze sobą ścierają i tutaj też można zas- zastosować yy, yy, no właśnie tą taką radykalność Ewangelii, że, że, żeby pozwolić Panu Bogu zadziałać w tym wszystkim, żeby to On nas, z, z, jakby, żeby to On był spoiwem, a nie tylko nasze yy, egoistyczne czasami pobudki, nie?
To prawda. Dobre samopoczucie. Tak. Siostro Celino, jak to z perspektywy i, i siostry, i kobiety, i misjonarki?
Ja tak jak słyszę te słowa, że się cieszyli właśnie z tego, że mogli cierpieć, dla mnie to ta radość wypływa z tej relacji, intymnej relacji z Jezusem. Że to nie jest, bo można cierpieć też głosząc, wierząc, że tylko wierzę, ale tutaj ta radość jest właśnie ta relacja, że ja cierpię dla kogoś, kogo kocham. I pierwsze, co przyszło mi do głowy też tutaj, jak ojciec, nawiązując do tego, co ojciec mówi, że naszym, dla misjonarzy, takim radością w cierpieniu jest to, że we wspólnocie, że budujemy te wspólnoty i że to jest nasza pierwsza misja. U nas w konstytucjach mamy, że pierwszą misją jest budowanie wspólnoty, tej międzynarodowej.
No tak.
Może to nie jest tak do końca jakieś cierpienie, ale rzeczywiście ja sobie uświadamiam, że zbudować wspólnotę w takiej różnorodności kultur, wychowania, jakichś wartości też, rozumienia wartości, to naprawdę jest, jest sztuka i, i jest radością, kiedy się to, kiedy się to udaje, kiedy rzeczywiście gdzieś pokonujemy w sobie jakiś egoizm, jakieś skoncentrowanie na sobie. Ale druga rzecz, ym, przychodzi mi do głowy świadectwo ym, ludzi z Mauretanii chrześcijan. Ja, ja ich zawsze podziwiałam, dlatego że y, oni mieli o wiele więcej wyzwań, y, tak mi się wydaje, niż my y, jako misjonarze. Dlatego że y, ludzie y, tam mieszkający, muzułmanie, w stu procentach, bo to jest y, Republika Islamska, y, postrzegali nas, no wy jesteście misjonarzami, to wiadomo, wy robicie dobrze. Ale chrześcijanin, który był w świecie, który musiał szukać pracy, który, który Był cały czas jakby wystawiony na, na to środowisko muzułmańskie. No właśnie, to oni musieli stawiać codziennie, jakby dawać świadectwo. I e, <laughs> pamiętam kobietę, naprawdę, to dla mnie to było tak poruszające. E, kobieta też cierpiąca, ona była trochę niepełnosprawna, miała, miała problemy z chodzeniem. Cały miesiąc chodziła, żeby prać u właśnie u rodzin muzułmańskich ręcznie. Ona nie umiała pisać, nie umiała czytać. Miała rodzinę na, na wychowaniu dzieci, bez męża. I po miesiącu pracy nie dali jej wypłaty. Nie dali jej tylko z tego względu, powiedzieli, że jesteś chrześcijanką. Jak nie zmienisz imienia? Ona powiedziała, że ja nie zmienię imienia. Ja jestem chrześcijanką, ja zostaję, ja zostanę chrześcijanką. No to, ale ona powiedziała, ale to jest moje prawo. Jak ty, ty nie masz tu żadnego prawa, powiedzieli jej, no, pracowała też na czarno. I ona wróciła, ona się tym dzieliła w kościele, no bo też, y, też się dzieliła tym, że, że nie ma za co kupić jedzenia, no bo tam migranci żyją z dnia na dzień. Ale, ale ona to, ja nie czułam w tym ani złości, ani jakiejś zawiści, ani jakiegoś... No tak, Jezus mnie tu postawił, to jest moja misja. Ja, ja byłam malutka przy niej. Ja się czułam malutka przy niej. I, i myślę, że wiele, wiele osób jest właśnie takich, to ta radość cierpienia w tej codzienności, niekoniecznie w jakimś prześladowaniu wielkim, nie, wojennym, ale właśnie w takim, w takim codziennym, międzyludzkim.
Ciekawe, mówicie o porwaniu, czy o tym, że ktoś nie dostał zapłaty, mimo że no jest sytuacja rodzinna i trudna, i że ci ludzie się cieszyli. Jednak tę radość sprawiał Chrystus, ale też mówicie jakby nieustannie o, o tym, że tych niesprawiedliwości, różnych cierpień dostajemy wewnątrz Kościoła, we wspólnocie i Kościoła, ale też wspólnocie zakonnej, czy, czy naszej, powiedzmy, kapłańskiej, czy w rodzinach chrześcijańskich, że tam się ujawniają nasze <laughs> grzechy, krótko mówiąc, nasza grzeszna natura i że Chrystus pozwala to pokonywać, że to nie jest jakby słowo ostatnie. Ostatnie ma słowo Chrystus zmartwychwstały, który daje nam, no właśnie, co nam daje? Pytanie, co nam takiego daje, że, że, że możecie wytrwać we wspólnocie?
Więc i chyba się cieszyć, bo <laughs> nie wyglądacie na smutnych.
Na parafii, na której byłem jako stażysta jeszcze, będąc klerykiem Ojców Białych, też w Tanzanii to było, um, ówczesny proboszcz, który był Niemcem, y, powiesił, y, bo to był, to był kościół jeszcze nie pomalowany, w środku po prostu były białe ściany i on y, powiesił taki duży krzyż nad ołtarzem, a za ołtarzem tam lokalni malarze namalowali Pana Jezusa Zmartwychwstałego. I on y, mówił, że z każdego punktu kościoła będzie można zobaczyć i ten krzyż, i tego Pana Jezusa Zmartwychwstałego. I taką teologię stworzył i, i mówił też ludzi, tłumaczył im, jaki jest koncept tego, że y, po krzyżu przychodzi zmartwychwstanie. I mi się to wtedy bardzo podobało, bo też jako, jako kleryk też się różnych takich niesprawiedliwości systemu doświadczał. Y, ale przyszła jedna pani, która właśnie była stamtąd, yy, kobieta, która przychodziła prawie codziennie na mszę rano i ona powiedziała do proboszcza, że dla niej yy, to przesłanie jest inne. Ona powiedziała, że lepiej jest powiedzieć, że nie ma zmartwychwstania bez krzyża. Proboszcz mówił, bo proboszcz chciał pocieszyć tych ludzi, yy, że po krzyżu przychodzi zmartwychwstanie, po nocy dzień. Ona powiedziała, że nie, nie ma zmartwychwstania bez krzyża. I to mnie wtedy tak zastanowiło, że no, wiara w to, że Pan Jezus zmartwychwstał i jest w naszych wspólnotach, sprawia, że my wszystko, przez, przez co Pan Bóg chce nas przeprowadzić, przyjmujemy z wdzięcznością, bo wiemy, że to wszystko jest po to, żeby nas zbliżyć do Boga, żebyśmy mogli też się z Nim zjednoczyć. I to chyba to jest źródłem tej radości, której może my nie doświadczamy cały czas, ale mamy na pewno epizody w takie doświadczania tej bliskości z Panem Jezusem w swoim życiu. Zwłaszcza kiedy się modlimy, zwłaszcza kiedy korzystamy z sakramentów. I y, chyba po to też Pan Jezus nam zostawił sakramenty, żeby no, korzystając z, z nich mieć te epizody doświadczenia bliskości Boga. I przez wiarę mamy pewność, że jesteśmy z tym Bogiem. Dlatego ja to bym tak bardziej praktycznie na to patrzył i nie szukał jakichś mistycznych, mistycznych tłumaczeń, tylko, tylko no, doświadczać po prostu w tej sytuacji, w której jestem, tego, że mogę być z Jezusem już teraz, tu i teraz, mogę się z Nim zjednoczyć, no bo mam te sakramenty, z których mogę korzystać.
Nie ma zmartwychwstania bez krzyża. Super.
Ja to tak widzę.
Siostra.
Co, co mi daje Jezus zmartwychwstały? Dla mnie to jest um, jedno słowo, które od, od kilku lat mi towarzyszy. Życie. Życie przez duży rzet. Jezus powiedział, że jestem drogą, prawdą i życiem.
A w innym miejscu mówi, jestem żyjący, żyjący, nie?
I
Jak, jako imię.
tak, tak. I no właśnie, ale to życie dla mnie, ja to rozumiem w sensie pokonywania we mnie tego wszystkiego, co ogranicza to życie, co zamyka mnie na życie, co, no właśnie, co mnie zamyka też przed dobrem, przed przyjmowaniem tej miłości i dawaniem. I myślę sobie też, przypomina mi się sytuacja z, właśnie z mojego życia. Długo, wiele, wiele, wiele lat myślałam o tym, co znaczy kochać nieprzyjaciół. Co to naprawdę znaczy?
Hmm.
Co znaczy postrzegać wszystkich jak swoich braci i siostry. I wiele, wiele miesięcy medytowałam też nad tym obrazem Ojca Miłosiernego. I byłam w zachodniej Afryce, gdzie jest taki teraz nurt trochę przeciwko nowej kolonizacji. I, i to jest niesprawiedliwość i ja, ja popieram to, ale też jako, no właśnie, jako osoba biała doświadczyłam tego, że, że no mówiono mi wprost, wracaj, wracaj do siebie, albo ty jesteś właśnie, ty jesteś tą, która, która gdzieś tutaj nas ogranicza, reprezentuje kolonizatorów.
Reprezentuje kolonizatorów.
I pamiętam, na początku bardzo się buntowałam. To we mnie była taka złość. Się, bym, ale i potem szukałam, jak, jak to rozwiązać i w modlitwie. I najpierw miałam taki, myślałam, że to jest taki super pomysł, że będę im mówić, że no ale słuchaj, czy ty wybrałeś, gdzie się urodziłeś, jaki kolor skóry, czy, czy w którym kraju? No ja też nie. No to dobra. To tak zamykało trochę czasami dyskusje jakieś takie, jak była okazja. Ale potem czułam, że to, że to nie. To, to, to do niczego nie prowadzi. To tylko jakby ja się usprawiedliwiam. I, i dopiero jak medytowałam właśnie nad tym, że, że oni są tak samo braćmi, dziećmi tego samego Boga, co ja. I wtedy coś Pan Jezus we mnie zmienił. I jakby mogłam ich wysłuchać, mogłam zrozumieć też ten ból, tą niesprawiedliwość, która, która nie miała wiele, znaczy nie chodziło konkretnie o Ewangelię, ale niesprawiedliwość społeczną, polityczną.
I słuchając, będąc tam obecną, słuchając tego, czy, czy jakby przyjmując, nie jako ja, Celina, ale właśnie też pozwalając Bogu we mnie przyjmować to ich cierpienie, zupełnie zmieniło i moje nastawienie, moją postawę, yy, yy, moje bycie z tymi ludźmi. To, to, to było, ja przestałam narzekać, przestałam się czuć ofiarą yy, i, i jakby inaczej też modliłam się właśnie w komunii z tymi ludźmi. Dla mnie to jest, to jest Chrystus zmartwychwstały.
To jest chyba cud, który doświadczyli apostołowie, że bici kijami nie mieli nienawiści do e, tych swoich wrogów. I cieszyli się, wydaje mi się, że się cieszyli z tego, że, że nie ma w nich tej złości, która zazwyczaj była.
Mhm.
Sam gdzieś tego kiedyś doświadczyłem i tak teraz to rozumiem, że oni nie byli masochistami. Nie cieszyli się z tego, że ktoś ich leje, tylko dlatego, że Chrystus Zmartwychwstały po prostu w nich żyje i mieszka. Zapraszacie do Afryki?
Tak. <laughs>
Tam się nie jedzie na śmierć, na cierpienie.
Nie, to na pewno, na pewno śmierć może nas
Nie, nie.
No ale no porywają.
poznać, śmierć może wszędzie nas spotkać, a Pan Bóg nie stworzył dwóch światów, tego naszego i afrykańskiego, tylko jeden świat.
Ty.
I, mis, i misja, no tak samo można pojechać na misję z Polski, tak samo można pojechać na misję z Tanzanii.
No ale wielu
Tak.
I
dzisiaj wyjeżdża do Afryki na safari, na, bardzo modne są te różne wycieczki.
I
Tymczasem wy chcecie zaprosić na coś więcej?
dokładnie. Tak.
ja chcę zaprosić do y, zostania misjonarzem i do wyjazdu nie na trzy tygodnie, trzy miesiące, tylko wyjazdu na dłużej, żeby wejść w kulturę, żeby też zobaczyć na życie z, z takiej innej perspektywy, żeby się zaadaptować do innej kultury i próbować się utrzymać w łasce uświęcającej właśnie będąc w takiej kulturze, żyjąc we wspólnocie, y, która też wspiera, y, która też no, pomaga, żeby wzrastać, żeby te doświadczenia nas też kształtowały, przemieniały. Y, I do takiego wyjazdu to ja zapraszam. Tych możliwości jest dzisiaj bardzo dużo, bo też różne grupy wolontariackie organizują wyjazdy, ale no, jest możliwość wyjazdu na całe życie. Jako misjonarz i misjonarka. No i ja zapraszam właśnie do tego, żeby się zainteresować tymi zgromadzeniami misyjnymi, które w Polsce są, też innymi zgromadzeniami, które też wysyłają misjonarzy. Polska jest krajem w Europie, który wciąż ma wielu misjonarzy, wciąż wysyłamy misjonarzy do, No nie tylko do Afryki, na cały świat. No oczywiście szczególnie zapraszam do ojców białych i sióstr, i sióstr białych.
I,
Dzięki, dzięki Tomek.
No.
i mimo tego, że surowo zakazują nauczać w to imię, to napełniacie Afrykę y, waszą nauką. Chociaż ja ciągle patrzę na y, miejscowych, którzy mają taką radość wiary, nieprawdopodobną wręcz. To, to jest zachwycające. Jak oglądałem z, gdzieś tam chyba z, z Etiopii bodajże, ze stolicy, taki film, który pokazywał, jak przeżywają Paschę, Wielkanoc.
Mhm.
To Boże, nie dość, że jest ich tak dużo, to jeszcze z taką radością to...
Mhm.
Tak, tak. Potrafią, potrafią właśnie ukazywać całym swoim ciałem, całym swoim byciem swoją radość. Tak samo jak przeżywają,
Ja pamiętam jednego misjonarza, który mówi, przyjeżdżam do Polski, mówi, uwielbiajmy Pana. No to chwała Panu i się skończyło.
a my... Tak,
Mówi, jestem w Afryce, mówi, wielbimy Pana. I dwie godziny. <laughs> To jest taka różnica.
tak, tak, tak.
E, dziękujemy serdecznie.
Najlepszym komentarzem, jeszcze powiem jedno zdanie, jest wypowiedź jednej z sióstr białych wczoraj, która też jest z Afryki, ale pracuje tu w Lublinie i ona powiedziała, jak mieliśmy takie spotkanie, bo mamy spotkanie młodych współbraci, którzy przyjechali pracować w Europie i przyjechali teraz do Polski i mają takie spotkanie formacyjne swoje.
Afrykanie,
Tak,
Mhm.
czyli oni ewangelizują teraz Europę.
tak, tak. Nie, nie tylko Afrykanie. Yy, oni przyjechali się formować tutaj.
<laughs>
Po trzech latach pracy mają taki, taką przerwę, żeby, żeby yy, podsumować ten, ten trzyletni okres. I mieliśmy takie spotkanie. Jedna z sióstr właśnie mówi, że przecież Pan Jezus y, nauczał przez trzy lata, ale na krzyżu to cierpiał przez trzy godziny. Więc my nie możemy tylko cierpieć. Y, a ja dopowiedziałem, że przecież Pan Jezus bardzo dużo czasu spędził, będąc u ludzi, y, przy stole, y,
W posiłkach. <laughs>
przy posiłkach, jedząc, ale y, no, budował wspólnotę, spędzał z nimi czas, budował relacje. I też my nie możemy, nie, nie możemy właśnie, tak jak ksiądz powiedział, y, y, tylko się zamknąć w tym cierpiętnictwie, ale właśnie otworzyć się na całą radość Ewangelii, y, niezależnie czy to w Afryce, czy tu, bo to Pan Bóg nas może posłać w różne miejsca, czasami się nie spodziewamy. Jeżeli jest cierpienie, to zwykle ono nas przygotowuje na coś, żebyśmy byli gotowi podołać przy następnym doświadczeniu, ale Pan Bóg nie będzie nam dawał tylko krzyża, chociaż y, niektórzy święci bardzo, którzy no, jakoś mieli taką szczególną łaskę męczeństwa, Też doświadczali tej radości i, i mówili o, o tym, że no oni wcale nie są odrzuceni, nie są osamotnieni, ale właśnie no, radują się w tym wszystkim. Więc jeżeli Pan Bóg daje cierpienie, to też daje siły i przygotowuje nas na to. A my nie mamy tego szukać, tylko mamy właśnie się skupić na radości Ewangelii i dla mnie to jest, dla mnie to jest ważne.
Ojciec Tomasz, siostra Celina, ksiądz Robert, pozdrawiamy. Radość Panu jest naszą ostoją.
I życzymy radości. Amen.
Bóg zapłać.
Amen. Jeszcze raz. Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał.
I Zmartwychwstał, alleluja.
Alleluja.
Alleluja.